To kolejny odcinek z Minecrafta. Oczywiście sobie gramy dzisiaj w DeathRun, więc zaczynamy. No i mapka Gravity, no właśnie, słuchajcie, mapka Gravity. No coś, czego chyba nigdy jeszcze na moim kanale nie było. Oczywiście jeśli chcecie takie no zwykłe Gravity, to możecie oczywiście napisać w komentarzu pod filmem, więc naprawdę będzie dobrze. Oczywiście dzisiaj będzie troszkę oczywiście więcej filmów, ponieważ chcę, żeby na moim kanale się pojawiało troszkę więcej filmów niż jeden tam na tydzień, czy coś w tym stylu. Oczywiście filmów będzie sporo. Na pewno będzie film z Skyrima w tym tygodniu jeszcze, więc możecie oczywiście tam polubić tam niektóre na rzeczy, czyli zostawić łapeczkę, subika, dzwonka. No i to będzie chyba oczywiście na tyle. No i oczywiście jeszcze napisać komentarz jakiś tam, taki no wiecie, taki no losowy komentarz, żebym wiedział, że oczywiście jesteście aktywnymi widzami i oglądacie moje filmy do końca, czy coś w tym stylu. No, tego się nie spodziewałem, ale w sumie to powinienem się spodziewać, więc no dobra. Oczywiście mamy shadery, więc troszkę będzie dobrze, bo to nawet jest łatwy DeathRun, więc hops, hops. O kurczę. Mógłbym tutaj trafić za pierwszym razem, ale no coś nie pykło. Ale może w następnych rundkach coś bardziej będzie pykało. Wiecie, no gdy się tak dawno no nie gra w Minecrafta, to sporo rzeczy można pozapominać. No to jest coś, co jednak no, nie zadziałało. Trochę dziwne. Ale okej. Dobra, widzę tutaj, że dziwne. Ponieważ nie widzę tego, co tutaj powinno oczywiście być. Albo coś oczywiście jest tu mapa, albo nie wiem. Dziwne. Dziwne, słuchajcie, bo coś albo mapę zdupili, albo nie.
Dobra, jakoś tam przeszliśmy. No, musiałem się tam troszkę skupić. Jestem ósmy, no. Lecimy tak to na następną halenkę, bo taki nawet szybki to był film. Taki no krótki. Jest dopiero. Słuchajcie, czyżby znowu ta sama mapa? Po prostu no niespodziewane, słuchajcie, znowu ta sama mapa, no po prostu boki zrywać. Nie wiem, słuchajcie, zobaczymy, może nawet to dobrze pójdzie. Troszkę szybciej niż wcześniej to było. No chyba, że na początku zlamię, ale no. Jakby to powiedzieć, tak też można zacząć. Nie no, kurczę. Nawet jest dobrze, kurczę, może będziemy mieli lepsze miejsce niż poprzednio. Bo teraz wiemy troszkę więcej niż poprzednio. Bo wcześniej byłem chyba pierwszy raz na tej mapie, więc no. Postaramy się to szybciej przejść. No dobra. Tutaj jest sporo tego. To jest sobie oczywiście przeciwnicy, którzy nam oczywiście przeszkadzają sobie, oczywiście czekają. No, jakby to powiedzieć, film będzie chyba w dobrej jakości. No i zramiłem, ale zrobiłem dzisiaj chyba teraz tylko dwa razy, więc oczywiście trzy razy na tej halence, oczywiście tej nowej. No. No, tego się nie spodziewałem, że będę teraz za każdym razem psuł to. Co kurczę, słuchajcie, tutaj jest? Przecież czasem to my nie zróćmy, okej, już ktoś zakończył. Okej, mogę to co sobie tak, to jest taka już chyba taka naturalna przeszkoda. Dobra. To jest, słuchajcie, oczywiście dosyć łatwe, więc da się to szybko przejść. Słuchajcie, jeśli oczywiście chcecie Skyrima, to albo jakąś inną gierkę, możecie oczywiście napisać. Co to się właśnie od Janie Pawliło, to nie wiem.
Dobra, no. Pewnie już nie będę lepszy. No pewnie nie. Pewnie tego nie skończę. No. Kurczę, no. Druga mapka i tego nie skończę, no. Kurde, no. Coś ci nie pykło. No co z tymi, kurczę, to się pojawia, znika. Co to, kurczę, ma być? Dziwne. Oby oczywiście na następnym była inna mapa. Bo ta mapa już mnie powolutku zaczyna wkurzać. To mocno. No. To na następną sobie tak to pójdziemy. No dobra, słuchajcie, jest oczywiście kolejna runda i inna mapa. W końcu, słuchajcie, jest inna mapa. No w końcu. Ile to, kurczę, może być ta jedna mapa, kurczę. Po prostu w Gravity już nie wiem. Powinniśmy oczywiście z Gravity zrobić jakiś film, więc nie wiem, może tak jutro będzie Gravity. Zobaczcie się, słuchajcie. Zobaczcie się, jaki dacie sobie oczywiście szał tutaj. Czyli pod tym filmem. No bo jakby to powiedzieć, nie zawsze szał jest, więc kiepsko. Kiepsko, kiepsko. Wolę oczywiście do wody nie wchodzić, woda jest zła, bardzo zła. Oczywiście jeśli chcecie powrót Minecrafta na modach, to możecie oczywiście napisać. Okej. Zabrakło tylko milimetra, więc całe szczęście, że żyję. Kiedy tam się TNT pojawia? Halo? Wiem, że to ma być utrudnienie, ale no. Ale no, żeby tutaj TNT się pojawiało, jeszcze mnie na bok wypychało. No. W sensie tutaj, słuchajcie, widzę jakąś to taką no, spójność, że coś mi tutaj no nie wychodzi, więc. Ups. O nie, parkour po blokach, które ledwo co widzę. Oczywiście czasami oczywiście pomaga coś innego, ale no. Na razie o tym wolę nie mówić. A tutaj jest oczywiście woda, niech sobie oczywiście ta woda nas płynie. Zginęliśmy tylko dwa razy, więc znowu. To kto to tam wodę rozlewa? Halo? Dobra, no. No. Kto to tam wodę rozlewa? Halo, no.
No. Hops. Hops. Nie wejdę tutaj, człowieku. Nie wejdę. Nie ma opcji. Tak głupi to ja nawet nie jestem. No. Jak to, panie? Kurde, przecież to jedno odpala jedną pułapkę. Wolę nie robić, bo tam jest oczywiście krawędź, to która to będzie. Tak, to jest tak. Jest. O ty kurde. No, dobra, słuchajcie. No, idziemy, nie wiem, kurczę, idziemy. Zobaczcie się. No słuchajcie, no. Niedawno był początek filmu, a już jest oczywiście koniec, naprawdę no. Dobrze, że oczywiście obejrzeliście ten film no, do końca. Dlatego, no, naprawdę przygotowujcie się na falę filmów, bo będzie niedługo sporo filmów nowych, więc pa.